Siema, tu KACEQ, słuchajcie, mam dzisiaj dla was taki krótki odcinek z kilkoma newsami, czyli na przykład podpowiedź co do nowej mapy, która udostępniła nam Epic Games, powrót, wiecie, tego trybu, co zawsze się pojawia na koniec, nazywa on się dogrywka, tylko tym razem nazywa się Poza Czasem, więc to jest coś trochę coś innego. No i tak jak zwykle dostajemy te edycje skinów. Jeszcze pokażę wam polską wersję tych nagrań przybysza, o których już mówiłem jakiś czas temu, ponieważ jak się okazało, dostaliśmy nawet polski dubbing i powiem szczerze, brzmi on naprawdę dobrze. Nawet w sumie porównując do tego angielskiego dubbingu, to wyszło naprawdę dobrze, powiem szczerze. W każdym razie dostaliśmy dogrywkę i mamy tutaj lepszy styl do DJ Lamy, lepszy styl do Disco Mistrzyni i nowy styl, który według mnie gorszy, do Eternal Voyagera. Ogólnie skiny są spoko, nie robią szału. Jedyne dobre skiny za dogrywkę to były chyba te, wiecie, z 7 sezonu, a tak to no wiecie. No, zwykle w tych dogrywkach jest zawsze taki jeden skin, który jest najlepszy z nich. Tutaj, nie wiem, chyba ta lama mi się najbardziej podoba z tych wszystkich edycji. W 8 sezonie mieliśmy chyba najlepszego tego, wiecie, białego klucznika. Potem w 9 mieliśmy najlepszą, wiecie, tą typiarę z czerwonym stroju. Tam miała granatowy chyba strój w tej edycji. I jeszcze mieliśmy w 7 sezonie mieliśmy najlepszą chyba tą piżamkę. No i dobra, już pomijając ten fakt, mam jeszcze kilka dla was ciekawostek. Niedawno z pewnym skinem pojawił się oto taki kilof. Jak widzimy, jest napisem Sunny Ave. Sunny to po prostu jakby nazwa miejscówki, w sensie Sunny, to wygląda ten sun, to w ogóle ten znak, w sensie ten zbierak wygląda jak znak taki właśnie prowadzący na ulicy. No i widać, że jest Sunny. Co jest Sunny? Jest na przykład Sunny Steps, czyli wiecie, słoneczne stopnie. Jednak no dla mnie to nie pasuje kilof tam. I może to być Sunny Shores, które wam przedstawiłem jakiś czas temu na odcinku, gdzie przedstawiałem właśnie te miejscówki, które odkopał z plików gry Hypex. Może to jest podpowiedź do sezonu 11 i nowej mapy, albo po prostu bardziej zmienionej mapy. I według mnie ta miejscówka, czyli Sunny Shores, pojawi się na pewno w grze. Powiem wam szczerze, że jestem mądry, bo właśnie przewidziałem fabułę sezonu 10, ponieważ powiedziałem, że będą nagrania, są nagrania. Więc teraz chodźmy na Fortnite Polska, zapraszam oczywiście na Fortnite Polska, jak jesteście ciekawi jakichś ciekawych newsów. A teraz wam właśnie przedstawię ten polski dubbing tego, no w sensie tej kasety.
Tej próbie naszej siódemki nie dało się uniknąć ryzyka. Sam podejrzewam, że byli nie tylko oni wśród obserwatorów. Ale trzeba to zrobić. Albo stracimy pomost na zawsze. Zakładam, że w kwestii powstania wyspy nie było decyzji, czy międzywymiarowe kolizje materii ustaną, czy wciąż będą się nasilać. Doświadczenie z pierwszej ręki pokazuje, że skurcz uczynił to nieuniknionym.
Jakbyście się pytali, czemu to nie było Fortnite Polska, to dlatego, że nie wiem, czemu nie mogę odpalić Fortnite Polska, więc sorry. Ale już wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba. To jeśli jeszcze tego nie robicie, to kliknijcie dzwoneczek, aby dostać powiadomienia o najnowszych filmikach na tym kanale. Ja już wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.